Tyłu, hop, wolno! Wolno! Przyspiesz, hop! Nie cały czas na gazie! Gaz, wolno! Spokojnie. Przyspiesz piłką troszkę. Hop i wolno. Wolniej. Przyspiesz! Przyspiesz! I przyspiesz, przyspiesz tak na meczu, hop! Przyspiesz, przyspiesz, łam organizm! Łamiemy organizm, łamiemy się! Ja wiem, że nie mogę! Ale jeszcze! Minuta 20 za nami pracy. Hop! Przyspiesz! Szybciej, wolniej! I przyspiesz piłką! Przyspiesz piłką, przyspiesz! I zwolnij. I przyspiesz z piłką. Spieszcie dwa kroki. Chcesz minąć przeciwnika. Wyobrażam sobie przeciwnika. Chcesz się urwać od przeciwnika. Ostatnia minuta. Kto może, przyspiesza. Kto może, szybsza praca. Gaz! Hop! Ta! I gaz! 45 sekund. Przyspiesz piłką, przyspiesz! Jest mecz! 30 sekund! Jak mogę, to jeszcze końcówka!